Cześć moi drodzy, witam serdecznie na kanale Board Games T V. W dzisiejszym odcinku recenzja gry od Lucrum Games, gra pod tytułem Jak ocalić świat. Jest to gra, w której gracze starają się uratować planetę przed e, nadlatującą asteroidą. No oczywiście gracze będą wcielali się w jedną z organizacji, no i będą e, troszeczkę współpracować między sobą, będą pracowali nad e, trzema projektami, laserem, tarczą czy też ewakuacją. Niemniej jednak każdy z graczy będzie starał się zdobyć jak najwięcej punktów, ponieważ ten gracz, który ich zdobędzie jak najwięcej, wygra grę. Więc szybciutko zapraszam Was do stołu, omówię Wam pokrótce, o co chodzi w grze, no i wracamy i powiem Wam, co sądzę na temat tej gry. Dobrze, moi drodzy, jesteśmy przy stole, omówimy teraz zasady. Na początku oczywiście pokrótce, szybciutko, co tutaj znajdziemy na stole, jak to szybko przygotować. Mamy planszę główną, na której znajdziemy trzy tory projektów. Będziemy starali się stworzyć projekt laseru, tarczy, bądź też po prostu starać się ewakuować z, z, z planety. No i nad każdym takim torze, jeżeli gramy w mniej niż cztery osoby, w zależności od ilości graczy umieszczamy takie znaczniki neutralne. Każdy z graczy umieści swoje znaczniki na początku takiego toru. Również znaczniki umieszczamy na torze punktacji. Na końcu każdego toru w projektu umieszczamy stos żetonów nagród. Następnie umieszczamy również taką kometę na pierwszym polu komety. Jak widzicie, ta kometa jest bardzo duża. Umieszczamy znaczniki tutaj zagrożenia od najmniejszej do największej. Każdy z graczy postawi swoje lądowniki, dwa na planecie, jeden na księżycu. Następnie w pobliżu planszy umieszczamy kafelki obiektów A i B, zakryte, potasowane, również żetony etykiet w pobliżu planszy. Tasujemy karty. Mamy trzy rodzaje kart: wzmocnień, akcji oraz gatunków i z każdej talii wykładamy po trzy takie karty. Obok planszy umieszczamy planszę postępu, postępu każdego projektu i poniżej umieszczamy kosteczki do każdego tych zgodnie z projektem oraz kosteczki asteroidy. I do woreczka na koniec wrzucamy tyle kosteczek, ile mamy w tej chwili graczy. No i musimy jeszcze przygotować planszetkę gracza. Każdy z graczy otrzyma taką planszę, która będzie miał informacje o swoich zasobach, jakie posiada, oraz e, informacje o możliwości wykonywania badań, ulepszeń. No i tutaj miejsce na żetony etykiet. E, ustawiamy odpowiednie te znaczniki na odpowiednich startowych poziomach. Mamy tutaj również takie linie bazowe, startowe, później oczywiście one będą podnoszone. Każdy z graczy również bierze takie kosteczki technologii, bierze startową kartę akcji losowo i, i kartę wzmocnienia. Dodatkowo bierzemy dwie karty gatunków i jedną z tych kart wybieramy, drugą odkładamy pod stos kart odrzuconych. I tak naprawdę wybieramy gracza rozpoczynającego i możemy rozpocząć rozgrywkę. Moi drodzy, jak wygląda gra? Gracze będą grali nieokreśloną liczbę tur, w zależności od tego, co nastąpi pierwsze. Czy nadleci kometa i osiągnie punkt uderzenia, czy ewentualnie stworzymy jakiś projekt kluczowy typu laser, bądź też tarczy i wtedy nastąpi dopiero koniec gry. W swoją turze, w rundzie, gracz będzie mógł wykonać na trzy sposoby, tak naprawdę na cztery. Przede wszystkim może spasować, czyli po prostu nie wykonywać żadnej czynności i w danej rundzie już nie będzie brał udziału w grze. Dopiero będzie mógł rozpocząć swoje akcje w kolejnej rundzie. Ale jeżeli chce coś zrobić, może coś zrobić, no to może wykonać trzy możliwości. Może użyć promu, czyli może przemieszczać się z planety na księżyc i zapłacąc odpowiedni koszt jednej energii i może przenieść się po prostu takim swoim lądownikiem z jednej lokacji do drugiej i to jest po prostu cała tura gracza. Gracz będzie mógł również zagrywać karty z ręki. Jak widzicie, karty są różne. Mamy karty akcji, karty wzmocnień, karty gatunków. Gracz będzie mógł zagrywać teraz karty akcji i płaci oczywiście koszt, jest to jeden energii i wykonuje akcję związaną tutaj z tą kartą i zagrywa na swój stos kart odrzucony. Karty wzmocnień będą używane w momencie, kiedy zostanie spełniony warunek tutaj z tej karty, czyli zrobimy jakąś czynność, w tym wypadku na przykład zagraj po tym, jak wykonamy jakąś tam rzecz, tak? To są różne, czy na przykład tutaj wykonamy akcję projektu tarczy i tak dalej, i tak dalej, to możemy coś wtedy taką kartę zagrać i zrobić tą akcję. Natomiast karty gatunków będą nam pomocne na koniec gry. Będziemy dostawali za te punkty, ale również będziemy mogli je odrzucać, aby móc otrzymywać żetony etykiet, które będą potrzebowały nam na przykład w kosztach wykonywania jakichś dodatkowych czynności. No i kolejną rzeczą, jaką gracz może zrobić, no to po prostu umieszczenie lądownika na polach lokacji na Księżycu, czy też na planecie. Jak widzicie, mamy tutaj takie obszary, które, na których można umieszczać te lądowniki i wykonywać tam akcje. Z czasem tutaj będą się pojawiały nowe obszary dzięki tym kafelkom obszarów i będziemy zwiększać ilość tych możliwości do wykonywania. Na początku mamy tylko te, co są na planszy. No i gracz może umieszczać takiego, taki lądownik i po prostu wykonuje czynność związaną z tą akcją.
E, Niektóre, niektóre pola posiadają konkretne symbole i one będą się działy w określonym czasie. Za chwilę Wam to powiem. No i jakie są akcje? Co to gracz może robić w tej grze, żeby w ogóle starać się ochronić przed tą asteroidą? Przede wszystkim gracz będzie mógł pozyskiwać zasoby, czyli po prostu gracz stając na, na takie pola, które informują nas o zasobach, po prostu bierze odpowiednią liczbę zasobów i porusza się po prostu na swoim torze zasobów. Jeżeli gracz będzie potrzebował wydać te zasoby do wykonania akcji, czy tam zagrania karty, po prostu ten cylinderek obniża odpowiednią liczbę pól. Gracz będzie mógł również wykonać akcję podniesienia linii bazowej. To są takie akcje, czyli mamy akcję, która pozwala nam podnieść linię bazową na swoich tutaj. One są, będą nam potrzebne, kiedy będziemy je podnosić, to na początku nowej rundy e, będziemy dzięki tym liniom bazowym startowali od określonego poziomu naszych zasobów. Gracze będą mogli również pozyskiwać żetony etykiet. Jeżeli wykonujemy akcję, która pozwoli nam taką um, akcję wykonać, wtedy bierzemy odpowiednią ilość takich, e, odpowiedniej etykiety i umieszczamy tutaj na swoim, na swoim torze etykiet. Maksymalnie możemy takich etykiet każdego rodzaju posiadać pięć i je również będziemy mogli wydawać. Te karty etykiet będą nam na przykład potrzebne do wykonywania projektów i wtedy będziemy je odwracali, że one zostały wykorzystane i tak jak Wam pokazywałem, również te e, możemy korzystać z tych etykiet, z kart, które znajdują się na kartach, które się tutaj znajdują, te symbole, i odrzucać te karty i łączyć e, te symbole z kart i te etykiety żetonów, które tu mamy, na odpowiednią liczbę, która jest nam potrzebna. Gracze e, są akcje, które po prostu e, dają nam jakieś tam e, punkty zwycięstwa. Możemy też przejąć znacznik pierwszego gracza, czyli po prostu zabierzemy znacznik pierwszego gracza i w następnej rundzie to my będziemy wykonywali taką akcję. No i przede wszystkim będziemy pracowali nad projektami, czyli tutaj mamy takie akcje, które mówią nam o projekt, po określonych projektach. I kiedy będziemy starali się em, pracować nad którymś z trzech projektów, wymaga ona taka jakby szereg kroków, które musimy wykonać. Przede wszystkim przesuwamy swój dysk na torze projektów. O liczbę pól, którą przesuniemy, jest to, ile razy pracowaliśmy nad takim projektem. Czyli jeżeli chcemy pra-, pra-, pracować nad projektem, mamy taką akcję, bo są akcje, które po prostu akcja projektu i przesuwamy się tylko raz, a są takie akcje, które pozwalają nam wykonać kilkakrotnie taką akcję. Czyli musimy odrzucić odpowiednie żetony etykiet I wtedy yy, odrzucamy na przykład trzy, no to wtedy czy odwracamy trzy, czy tam zagrywamy karty, no i wtedy yy, będziemy mogli poruszyć się o tyle pól. Dodatkowo musimy też zapłacić koszt, który się tutaj znajduje na danym torze. Widzicie, przesunięcie się na e, konkretnych polach przy konkretnym segmencie danego projektu kosztuje nas jeszcze dodatkowo jakieś zasoby. Czyli gracz na przykład chciałby pracować nad tym projektem lasera trzykrotnie, musiałby odrzucić, e, zakryć trzy żetony etykiet takiego rodzaju, czy też odrzucić z kart. Następnie musiałby zapłacić, zapłaciłby jeden, dwa, trzy, czyli poruszył się o trzy pola o wartości jeden, czyli dodatkowo musiałby zapłacić trzy energii, przesuwając się tutaj na tym torze. Jeżeli nie ma odpowiednich zasobów, nie może się przesunąć na odpowiednią liczbę pól. Następnie do woreczka będzie wrzucał tyle kosteczek danego projektu, no o ile pól poruszył się właśnie na tym torze. Następnie gracz będzie otrzymywał nagrodę, e, która znajduje się tutaj na górze e, tego toru e, i bierze ją po prostu do siebie. Następnie będzie sprawdzał, czy jeżeli przeszedł jako pierwszy e, takie pole z liczbą punktów, otrzymuje te punkty, a również jeżeli przechodzi przez pole z takim oto symbolem, z taką strzałką, dodatkowo usuwa górną nagrodę i pojawia nam się nowa nagroda, która będzie dostępna do końca, do końca gry. Gracz również może prowadzić badania, czyli to jest ta akcja. Gracz będzie mógł badania, czyli będzie mógł rozwijać się tutaj swoją planszetkę. Mamy trzy segmenty badań. Badania takie jakby podstawowe, to są ulepszenia podstawowe, proste, które gracz będzie mógł po prostu wyko- wykorzystywać kilkakrotnie, tak? Czyli musiał, będzie musiał zapłacić koszt i zazwyczaj to będą przesunięcia się tych właśnie linii bazowych, bądź też otrzymanie jakiegoś żetonu etykiety. Mamy również dwa segmenty ulepszeń Tech jeden i Tech dwa. Te natomiast um, ulepszenia są tak jakby jednokrotnie wykonywane, czyli po prostu kiedy spełnimy warunek, będziemy po prostu umieszczali sobie taką kosteczkę na naszym, na naszej tej, tej ulepszeniu i ona będzie działała do końca, do końca gry. No i możemy jeszcze kupić kartę. Zakup kart pozwala nam, żebyśmy mogli kupować karty, czyli będziemy mogli sobie kupić karty z rynku, bądź też mamy akcję usunięcia kart, która pozwala nam po prostu usuwanie kart z, z, naszych, z naszej talii. I tak naprawdę tak wyglądają akcje, gracze naprzemiennie je wykonują i tak jak mówiłem, kiedy wszyscy gracze już spasują, to runda się kończy i wtedy chodzi, przechodzimy do fazy postępu. No i wtedy gracz, który znajduje się jeszcze tutaj na takiej polu na Księżycu, który pole przyspieszenia, pozwala graczowi przesunąć się na dowolną lokację, która jeszcze jest wolna na Księżycu i wykonać tam jeszcze akcję. Teraz gracze będą przesuwali znacznik asteroidy o jedno pole i na tych polach też są również symbole, które informują nas, co należy wykonać. I na przykład będziemy musieli dodać nowe kosteczki czarne tej asteroidy do, do, do woreczka. Będziemy na przykład umieszczali nowe obiekty tutaj właśnie na planszy, czyli będą pojawiały się na nowe miejsca na akcje, czy po prostu będziemy usuwali ostatnie rzędy kart z rynku i dokładali nowe, będą pojawiały się na nowe karteczki. Następnie będziemy losowali z woreczka kosteczek, tyle, tyle kosteczek, ile jest tutaj informacja na żetonie zagrożenia, w tym wypadku trzy kosteczki. No i będziemy sprawdzali teraz, umieszczali je w odpowiednie, na odpowiednie pola. Jeżeli wylosujemy różowe, kładziemy na różowy tor, czyli dokładamy do odpowiedniego toru. Natomiast jeżeli będzie to kosteczka asteroidy, to przesuwamy się o jedno pole na ścieżce za taką kosteczkę, czyli dodatkowo wylosując czarną, musimy poruszać się tą asteroidą o kolejne pola i również kiedy stajemy na dane mm, pole, jakieś pojawia się symbol, to również to aktywujemy. No i na koniec sprawdzamy, czy asteroida przybyła, czy osiągnęła taki punkt uderzenia, czy też któryś z projektów e, został zakończony. Jeżeli nie, przechodzimy do kolejnej rundy i przygotowanie rundy polega na tym, że gracze będą teraz, każdy lądownik, który był na polu e, akcji e, przemieszczenia się do strefy gotowości, czyli mamy taki mały symbol, nie wiem, czy to dobrze e, widać, automatycznie one są przetransportowane do lokacji kolejnej, drugiego świata, właśnie do strefy gotowości. Natomiast jeżeli jest to zwykłe takie szare pole, wracają one do strefy gotowości obecnej lokalizacji. Teraz odwraca, odrzucamy żeton zagrożenia z wierzchu, tak, czyli pojawia nam się większa wartość. Wszyscy gracze reaktywują swoje wydane żeto, żetony etykiet. Znaczniki zasobów przesuwamy zgodnie z tym poziomem linii bazowej. No i gracz, który ma znacznik pierwszego gracza, rozpoczyna grę. A co się dzieje, kiedy asteroida przebywa? Czyli może się zdarzyć, że asteroida uderzy w Ziemię, ewentualnie któryś z tych kluczowych projektów lasera lub tarczy zostanie zrealizowany. Wtedy przechodzimy do tak naprawdę końca gry. No i wtedy będziemy najpierw sprawdzali po kolei wykonywać następujące kroki. Czyli będziemy najpierw sprawdzali strzał z lasera, będziemy starali się strzelić w, tutaj w naszą asteroidę. Losujemy z woreczka dziesięć kosteczek i umieszczamy kosteczki lasera, czyli różowe, na tym torze do końca i czarne asteroidy. I jeżeli ten miernik został e, zapełniony do końca, no to ten projekt staje się kluczowy i przechodzimy do końcowej punktacji. Jeżeli nie został zapełniony, przechodzimy do drugiego kroku, czyli do teraz staramy się obronić naszą planetę i ta planeta asteroida została troszeczkę uszkodzona przez ten laser i z tych pól, które tu widzicie, jeżeli są tam kosteczki, przenosimy je na pola tarczy i wtedy ponownie losujemy kosteczki z dziesięć kosteczek z woreczka, no i umieszczamy analogicznie jak tam w przypadku lasera te niebieskie i czarne. No i jeżeli tor się wypełnił, no to tarcza, projekt tarczy się udał, staje się projektem kluczowym. Jeżeli to również się nie uda, no to automatycznie projektem kluczowym staje się projekt ewakuacji. No i jak wygląda punktacja? Gracze będą teraz punktowali najpierw właśnie projekt kluczowy, w zależności, który projekt kluczowy był osiągnięty. No i wtedy gracze sprawdzają, który gracz jest najdalej na torze projektów dane, tego projektu kluczowego i on dostaje najwięcej punktów, w tym wypadku osiemnaście, drugi dziesięć, trzeci pięć. Natomiast punktujemy pozostałe projekty, za które gracze otrzymują pierwsze miejsce osiem, drugie sześć, trzecie cztery, również patrząc na te tory. Gracze teraz odkrywają swoje karty gatunków i otrzymują punkty za te cele, które znajdują się na karcie. No i sprawdzamy, który z graczy ma najwięcej punktów i ten gracz wygrywa. Ok, moi drodzy, co sądzę o grze Jak ocalić świat? Przede wszystkim zaczniemy klasycznie, czyli od wyglądu samej gry. No powiem Wam, że jest ładnie, kolorowo, przyjemnie, czytelnie, najważniejsze, jeżeli chodzi o grę. Mm, tak naprawdę pod tym względem nie mam do czego się przyczepić. Fajna, duża, znacznik duży komety. Oczywiście mogliby zrobić jakąś kosteczkę, czy tam znaczniczek mały, który się porusza na tym torze, ale taka duża kometa daje nam taki obraz, że no coś zbliża się do nas, do tej planety i musimy starać się ją uratować. Fajna rzecz. Pozostałe komponenty bardzo dobrej jakości, mamy te podwójne planszetki, więc spoko, e, podoba mi się to. Co dalej? Jeżeli chodzi o instrukcję. Instrukcja e, moim zdaniem bardzo dobrze napisana, e, naprawdę świetny, wszystko krok po kroku, z przykładami co i jak. Przeczytasz, przeczytamy raz i tak naprawdę możemy rozpocząć rozgrywkę. No i sam trzon do gry tak naprawdę jest bardzo prosty, jak zapewne zauważyliście, tak? Mamy w swojej rundzie jedną z trzech możliwości przesunąć ten lądownik, zagrać kartę akcji, bądź też ustawić ten lądownik na jakiejś akcji, tę akcję wykonać, tak? Wydaje się proste, no ale takie proste nie jest, ponieważ ilość możliwości w tej grze, kombinowania, jak to wszystko wykonać, w którym momencie, starać się jak najszybciej na odpowiednie pola, bo inni gracze też widać, że na te pola będą się czaili. Umiejętne budowanie tej talii, nie dużej, ponieważ Te karty z czasem stają się coraz droższe, im więcej kart mamy e, u siebie, tym więcej płacimy za kolejne, więc te karty muszą też, musimy kupować rozsądnie, ale te karty też są bardzo fajne, bo one dają nam taką jakby troszeczkę regrywalność kolejnych rozgrywek, ponieważ one, jeśli jest dosyć sporo i one będą w inny sposób będą się pojawiały, więc będziemy troszeczkę inaczej podchodzili. Mamy trzy rodzaje kart. Mamy karty akcji, karty wzmocnień i karty zielone tych stworzeń i każda działa troszeczkę inaczej. Żółte, mamy akcje, możemy nimi wykonać, potrzebujemy energii, więc też musimy tą energię mieć, więc nie możemy na przykład brać dużo żółtych kart, a nie mieć, nie mieć energii na odpowiednim poziomie, żeby móc z nich korzystać, więc tutaj musimy to odpowiednio użytkować. Mamy karty niebieskie, wzmocnień, które działają pasywnie. W momencie, kiedy coś zrobimy, one się odpalają, tak? No i zielone, które tak naprawdę dają nam jakieś punkty na koniec e, gry za jakieś tam e, cele, które zrobimy. Więc y, te karty bardzo fajna rzecz. Dodatkowo te akcje na planecie i na, na, na Księżycu. E, Więc tutaj, jak widzicie, na planecie mamy większość takich akcji zasobowych, zasobowych, na Księżycu już tam jakieś badania, takie typu rzeczy, więc tutaj musimy też latać tym lądownikiem z planety na Księżyc, no i stawać na odpowiednie e, pola i być pierwszym na tych polach, tak? Więc ta akcja, która mówi nam, że w następnej rundzie będziesz pierwszym graczem, też jest bardzo, że tak powiem, mocno pozyskiwana przez graczy, ponieważ bycie pierwszy w tej grze daje większe pole manewru na taką akcję wykonanie, jaka jest nam e, potrzebna. No oczywiście zdobywanie tych etykiet jest bardzo istotne, bo tak naprawdę chodzi o tym, żeby poruszać się na tych torach, tak? To jest główny nasz cel, zbudować jedno z e, tych e, technologii, tak? Czy to będzie laser, czy to będzie e, tarcza, czy będziemy ewentualnie ewakuować się. No i to jest też bardzo fajne. Podoba mi się to, kiedy te losowania są z woreczka, nie wiemy, co tam się wylosuje, ile czarnych kosteczek, czy, czy się skończy już laser i musimy cały czas obserwować, jak mocno niektórzy inni gracze pracują nad projektami, jak dużo kostek danego koloru znajduje się w woreczku i jakie prawdopodobieństwo, że na przykład laser zostanie zbudowany szybciej niż tarcza, chociaż nie zawsze to e, się sprawdza, więc musimy tutaj cały czas bacznie się obserwować. Troszeczkę jest inaczej w rozgrywce dwuosobowej, a cztero. I jeżeli bym miałbym polecać Wam, no to w takim pełnym składzie jest tutaj dużo, dużo więcej emocji, dużo się więcej dzieje, więc więcej blokowania i, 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 i gra takiego nabiera rumieńców. Dwie osoby jest bardziej tak luźno, chociaż w dwie osoby fajnie zastosowano myk, że mamy te znaczniki torów neutralnych, znaczniki neutralne na torach oraz mamy, jeżeli w momencie, kiedy stajemy na jakąś akcję w obszarze na jakimś tam planecie czy Ziemi, to cały obszar zostaje już zablokowany, więc drugi gracz już na ten obszar nie wejdzie, więc to też ta skalowanie gry jest tutaj jakoś fajnie rozwiązane. Jeżeli chodzi o wiek graczy, no to tu na pudełku mamy czternaście lat i myślę, że raczej przy takim wieku bym został, ponieważ pomimo tego prostego, prostej instrukcji trzonu, to jednak tutaj jednak trzeba się sporo, sporo nagłówkować, pokombinować. To nie jest e, tak mocno prosta gra, raczej bym kierował tę grę dla bardziej e, zaawansowanych graczy, którzy lubią pokminić, pokombinować co i jak. E, zawsze jest e, czegoś mało, staramy się zarządzać tymi zasobami, tak, e, i, i no, jest dużo, dużo kombinowania. Jeżeli chodzi o czas gry. Czas gry, no to pierwsze partie, no to jak zwykle przy większości grach musimy sobie doliczyć więcej czasu, ponieważ poznajemy tę grę, doczytujemy jakieś zasady, ale jeżeli już poznacie grę, będziecie wiedzieli, o co chodzi, to taka rozgrywka dwuosobowa, dwie godzinki, myślę, że spokojnie się zmieścicie. W cztery osoby takie dwie do dwóch godzin też myślę, że się zmieścicie. Myślę, że jest to fajny czas, jeżeli chodzi o taką, taką grę. Gra Jak ocalić świat, naprawdę bardzo przyjemny tytuł, bardzo fajnie łączy kilka mechanik, fajny jest ten klimat, nawet czuć, kiedy ta asteroida się zbliża, kiedy losujemy te kosteczki, jest dużo takich emocji w tej grze, więc pomimo gry euro jest tutaj dużo, dużo też klimatu tego kosmosu, tej komety, ratowania planety, budowania technologii. No naprawdę e, gra może się spodobać, mi oczywiście się e, bardzo podobało, ja Wam gorąco e, polecam w tą grę zagrać i, i sprawdźcie ją, bo naprawdę fajny, fajny e, tytuł od wydawnictwa Lucrum Games, Jak ocalić świat. Także na tyle na dzisiaj. Zapraszam Was na kolejny materiał. No i do zobaczenia. Oczywiście subskrybuj kanał, daj łapkę w górę, jeżeli się podobało. Do zobaczenia, cześć.